Witam kochani, dzisiaj porozmawiamy na temat... O właśnie. Porozmawiamy kochani, bo moment, moment, gdzie jest latarka? O! Dzisiaj kochani porozmawiamy na temat braku prądu, co często się zdarza, a teraz coraz częściej. I co zrobić? Oglądajcie razem z nami. Jak kochani widzicie, energia elektryczna wróciła. Zasilanie wróciło. Wykorzystajmy ten moment i porozmawiajmy, co zrobić, gdy ten dźwięk pojawi się u Was. Czy brak energii, czy awaria koncentratora. Kochani, no, w zależności od stadium, od zaawansowania choroby, niektórzy dadzą sobie radę, po prostu bez koncentratora troszeczkę będzie im gorzej, no będą mieli duszność, ale dadzą sobie radę, jeszcze nie są zaawansowani. Część będzie miała problem. Są agregaty prądotwórcze, ale jest ich bardzo dużo, różnych firm, jest dwudziesty pierwszy wiek. Tak, kochani, no to rozwiązanie naprawdę fantastyczne. Zakładając, że ten agregat prądotwórczy będzie miał kto wynieść z garażu, uruchomić, podłączyć. W praktyce wiem, że ja bym tego nie był w stanie zrobić bez, bez, bez kogoś, kto by mi pomógł w tym, kto pomógł. W zasadzie, kto by to zrobił za mnie. Nie ma takiej możliwości, żebym w wypadku braku energii był w stanie podłączyć agregat i uruchomić cały system łącznie z koncentratorem. No dobra, jeszcze jest rozwiązanie awaryjne, znane z komputerów U P S-y, które pozwalają na to, żeby zakończyć pracę, gdy zabraknie energii. Kochani, koncentratory biorą tak dużo prądu, że nawet te większe U P S-y, które kosztują w granicach tysiąca złotych, nie są w stanie dłużej podtrzymać tej energii, znaczy zmagazynować tę energię jak na jakieś kilkanaście minut pracy. I to naprawdę sprawdzałem, tym bardziej, że z czasem te akumulatory osłabną. I cały, cały problem w zapasie energii w akumulatorach to jest kwestia, ile tych akumulatorów jest, jaka jest ich pojemność. I nie wierzcie w reklamy, że to jest kilkugodzinna praca, to jest nie, nie do zrobienia, kochani. Koncentratory biorą tak dużo prądu, że No ten U P S to jest powiedzmy taki, no może do przyjazdu karetki, jak ktoś ma blisko. I zrobią to sprawnie. No podstawowa rzecz, gdy wam zabraknie koncentratora. No to ktoś by powiedział, no jaki to, to jaki problem? Nie ma problemu po prostu. Bierze sobie koncentrator przenośny i na kilka godzin, w zależności od akumulatora, jaki jest, ewentualnie ktoś ma więcej akumulatorów, no jakoś sobie poradzi. Z tym, że kochani, koncentratory tego typu, te małe wszystkie, one są fajne do lasu, na grzyby, na spacer. No tak jak ktoś więcej potrzebuje tlenu, to te pulsacyjne podawanie tlenu, bo one mają tylko pulsacyjne, niewiele, niewiele pomoże, znaczy nie. W zależności od, od, tak jak mówiłem, od zaawansowania choroby. Jak widzicie, no dla mnie to jest wystarczające, ja teraz ja puściłem dość mocno. E, widzę, że mam jeszcze półtorej godziny, a jest tylko czterdzieści trzy procent akumulatora. Przy tym ustawieniu półtorej godziny jestem bezpieczny, kochani. No załóżmy, że przez te półtorej godziny energia wróci i wszystko będzie ok. Różnie z tym bywa. A jak nie wróci? Skończy się akumulator, skończy się energia. Porozmawiamy później o tym. Teraz opcja następna. Nie mamy przenośnego koncentratora, ale możemy skorzystać, jeżeli posiadamy, kochani, z butli z tlenem. Proste. Tu mamy w tej butli dość dużo opcji, bo jest od jednego litra na minutę do pięciu litrów, plus podawanie ciągłe. No te ciągłe na dużo nie wystarczy. Ja doświadczenia już sobie to robiłem na sobie i wiem, że przy ciągłym to jest czterdzieści pięć minut. Przy pulsacyjnym w zasadzie dwie butle na całą noc wystarczą. Dobre rozwiązanie, ale te butle trzeba napełniać, kochani. To nie są butle yy, z tlenem jakimś ciekłym, nie, nie. To są butle, które się samemu napełnia. Yy, bardzo prosto się to robi. Gdy ktoś już jest wiele lat chory, może sobie rozwiązać ten problem w ten sposób. Kochani, gdy ktoś nie ma koncentratora przenośnego, nie ma butli z tlenem, może zastosować puszki takie jednorazowe, no stosunkowo drogo wychodzą. piętnaście litrów na długo nie wystarczy. Kochani, ale jest jeszcze jedna opcja.
Resuscytator. Kochaniutki już mnie przeszkolił, już nie będzie usta usta, szkoda.
No szkoda, bo kochani, to powinien mieć każdy, który ma dolegliwości takie jak ja.
Szkoda.
Kochani, to jest ostatnia decha ratunku. Prosta rzecz. Kochani, najczęściej te proste rzeczy, najprostsze, są najbardziej skuteczne, kochani. Fakt, że w wypadku osoby, która jest w bardzo ciężkim stanie, no to sam sobie nie pomoże za bardzo. Ale tak jak na przykład w mojej sytuacji, to kochani, jakby taka sytuacja była, kochaniutka została przeszkolona, jakby była taka sytuacja, że jest mi to niestety, jest mi to konieczne, niech ja się rozpakuję, to kochaniutka robi coś takiego. Kochani. O! No dobra, ktoś powie, ale tu nie ma tlenu, kochani. Ale tu jest wymuszony obieg. To jest po prostu coś takiego, co działa na zasadzie takiego respiratora, kochani. Dlatego, że powietrze jest wtłaczane, nasze płuca oskrzela, spokojnie rozprężają się, wydychamy i ponownie. Chodzi o to, żeby to z wyczuciem robić, taką częstotliwością, jak, jak standardowo człowiek oddycha. Jeszcze raz zwróćcie uwagę. Wraca sam. Nie trzeba niczego pompować, to wystarczy po prostu. No fakt, że jakby to było godzinami, długo, to kochani, to przecież nie będziemy kogoś tak trzymać. Chodzi o to, że te wszystkie środki, metody, te wszystkie urządzenia, które są tymczasowe w wypadku zaniku energii elektrycznej, tak zwanego braku prądu, to jest tylko doraźne. Najważniejsze rozwiązanie jest takie, że mamy jeszcze tą pomoc. Pomoc, kochani, prosta. Dzwonimy na sto dwanaście, mówimy, co się stało i w tym momencie czy dyspozytor wyśle karetkę, czy powiadomi straż pożarną, przyjadą z agregatem prądotwórczym, kochani. No bo rozwiązanie takie, że ktoś by powiedział, no dobra, no agregat prądotwórczy, gdy ktoś jest chory na P O H P, to jest rozwiązanie jedno z bardziej korzystnych. Tak, zgadzam się, jeżeli ten pacjent jest w stanie ten agregat prądotwórczy uruchomić, do niego dojść, uruchomić. Kochani, wyłączają prąd. Nagle robi się ciemno. To nawet gdy ktoś jest w jeszcze takim stanie, że chodzi, a P O H P, że on doi, kochani, on się zasapie, on tego nie będzie w stanie zrobić. Ja wiem po sobie. Mam Agregat prądotwórczy. Ale kochani, wiem, że w razie braku prądu nie byłbym w stanie go samemu odpalić i podłączyć. Także rozwiązanie z agregatem tylko i wyłącznie tam, gdzie ktoś jest, kto się może tobą zaopiekować. Gdy nie ma nikogo, kochani, nie kombinujemy, wykręcamy sto dwanaście i to wszystko. Kochani, i pomału zbliżamy się ku końcowi. Następnym razem będziemy rozmawiali o koncentratorach, a na dzisiaj to będzie wszystko. Bajo, kochani. O.
No to kochaniutki, wybieraj teraz metodę.
No ja bym chciał usta, usta. <laughs> Kochaniutka, znowu wyłączyli.
Dajesz.
Tak, ja już wiem, jak to się dzieje. Ty specjalnie wyłączysz, żeby była ta metoda usta, usta. Nie, dzisiaj będzie.
Tak jest. Cicho.
Bajo, kochani.